Miałem 8 skończonych, 9. rok. Zacząłem, bo w maju się urodziłem. Nie? Także tą jedną klasę zaliczyłem i to było na tym moja <laughs> edukacja się zakończyła. Także uciekaliśmy przed Niemcami. W sumie chyba to co najmniej 2 tygodnie mogło trwać, ta przemieszczenie się, powiedzmy, tak daleko i na ile mogliśmy uciec tam, nie wiem ile kilometrów dziennie, że dotarliśmy tam gdzieś w rejon Konina. I później już Niemcy nas dopadli, także już ten rewizja, ojciec tam z nami był, była cała rodzina, nasz piątka dzieci, mama, ojciec i był też sąsiad nas z matką, pani Frankiewiczową. Ona z nami jechała, a syn ich po prostu razem z nami się przemieszczał. I tam dotarliśmy, mówię tak, gdzieś w czasie 2 tygodni i nie trzeba, już nie było sensu dalej kontynuować, bo trzeba wrócić. I wróciliśmy tam po tych 2 tygodniach pobytu w tej drodze. Przyjechaliśmy z powrotem do Buku, ja pamiętam jak dzisiaj. Myśmy się już zbliżali tutaj od Stęszewa, od Tomic do Buku, tak już człowiek zobaczył swoją wieżę cieśli, no to znaczy zbliżamy się do korzeni, do domu. I tak z powrotem z tych powiedzmy ucieczki, z tych wygnania, ale to była taka atmosfera, która się w ogóle, taka panika była, że Niemcy mordują, że wywożą, że to trzeba uciekać. Nie? Że wróciliśmy oczywiście z powrotem na gospodarstwo na Przekopie. Stryj został, bo stryj był właścicielem gospodarstwa. Wobec tego dojechaliśmy cały ten czas stryj sobie radził, tam nie wiem, kto pomagał jemu, żeby oprzątnąć inwentarz. No i tak po prostu czekaliśmy, co dalej. Nie? Nasza niepewność, że wywożą do generalnej guberni, Gospodarstwa trzeba było opuszczać. Myśmy byli też tutaj w tej grupie, którzy byli przewidzieni do wysiedlenia. Tak razem z mieszkańcami dużo gospodarzy z Dobierzyna, tu z terenu Bukowskiego było wywożone pociągiem towarowym. No, któregoś tam dnia, nie wiem czy to, ale to było już tak koniec chyba września, a może i pierwsze dni października, tego naprawdę nie pamiętam. Dowiedzieliśmy się, że stryj jest, gospodarstwo Niemcy już zabierają. Przyszedł taki pewnie Niemiec, który tutaj był do ewentualnie zagospodarowania, tak jak gospodarstwa w Dobierzynie, tak i nasze gospodarstwo również było przez Niemców przejęte, tak jak stało z inwentarzem, całym powiedzmy nieruchomością przekazane Niemcom. No i <clears throat> a my przez ten pobyt tam powiedzmy tych półtora miesiąca czy miesiąca już nie było powrotu do gospodarstwa, bo tam już Niemcy a nasz pobyt tam to był na te przejścia między nocą a dniem, zamieszkania tam naprzeciw kina, no to tam było jedno pomieszczenie, też w rodzinnej jakiejś koligacji przeszliśmy na Basztową. Tutaj powiedzmy od nas tutaj 100 metrów dróżka do Baszty, ta droga basztowa. Tutaj było, tam państwo Kaczmarkowie mieszkali i tam było dwa pomieszczenia, dwa pokoje, pokój i kuchnia i tam cała rodzina tę okupację spędzała. Ojca wywieźli na Einsatz. To była taka, był pracownikiem kolei, państwowym był dyżurnym ruchu w Poznaniu, no ale to był, a potem już tutaj przyszedł znający dość dobrze język niemiecki, bo nasze Powiedzmy, pokolenie ojca znało język, dość dokładnie język niemiecki, także że nie miał problemu rozmowy z Niemcami i to był tak zwany Bauczuk, czyli pociąg roboczy. I to było trudno powiedzieć ile, ale ja sądzę, że to było gdzieś około 30-40 pracowników, którzy mieszkali w pociągu, wagony dla pomieszczenia na mieszkania, plus wagony z narzędziami roboczymi, to co służyło do roboty, do pracy na torach, to było w tym pociągu i wywiezione. Także ojciec nas już tutaj opuścił i w tym Bałczugu się, powiedzmy, tam pracował, znając język niemiecki, a był już w wieku, ojciec mój był 890 rok. Także że to w sumie miał te 40, powiedzmy tam, nie? Brat Tadeusz, on kończył gimnazjum w Poznaniu o kierunku pedagogicznym, ale powiedzmy tę edukację też nie do końca, powiedzmy, kontynuował, bo przyszła wojna. Dostał pracę u stolarza. Ta stolarnia była tutaj u pana Łowickiego na mury i później warsztat przemieszczyli, bo to już było pomieszczenia dla stolarzy było za mało, umieścili w naszej bóżnicy, naszej tej teraz sali miejskiej, która się tworzyła. Tam mój brat całą okupację przepracował jako stolarz. Jako stolarz. Także a siostra moja z kolei, 37 rocznik, pracowała, szwarnia była w szkole podstawowej, tam na usługi też pewnie niemieckie, nie wiem czy dla wojska, tam pracowała do końca okupacji. Te lata okupacji A ich było, jakby nie było, prawie 5, to mieszkaliśmy tutaj. To byłem najstarszy, powiedzmy, z tych, którzy byli pomocni w domu. Tak, żebyśmy mieli, co mieli, mogliśmy mieć, to były dwie kozy i króliki, które tutaj chowałem. I ja byłem ten, który właściwie i kozy pasłem, i zielone <laughs> przynosiłem dla królików, a mama miała i mleko dla nas, bo tego brakowało przecież. Chleba też była tylko na kartki, wobec tego było tylko dla tych, co szli do pracy, a zatem dla siostry i dla brata. A dla nas jak zostało, to też było, nie? A tak jeszcze były te kózki dwie, które jakby nie było. Tego mleczka wystarczyło na to, żeby było tego mleka dla nas. Brat, który będąc w szarych szeregach, w harcerstwie, bo ja już do harcerstwa wstąpiłem w 1938 roku. Brat wówczas już był starszy o te parę lat. I on mnie zdopingował, żebym wszedł do zuchów w tym 1938 roku, także że zaliczyłem ten również organizację Harcerstwa Polskiego. I ja byłem za mały wiekowo i za młody, także że te obowiązki, powiedzmy, i pracy w szarych szeregach, które tutaj istniały u nas w Buku, to był mój brat i, jak mówię, Czosnowski Bronisław, no, Marian Kondela, który kończył studia operowe, wyższą szkołę muzyczną. No a całym tym głównym komendantem tych szarych szeregów był Tadeusz Wojtczak. I on został w 44 chyba, w 44 roku aresztowany razem z harcerstwem wielkopolskim. To była grupa, nie wiem czy nie, około 15-17 chyba harcerzy szarych szeregów z naszych komendy chorągwi W tym, którym zostali aresztowani w tym 44 roku, wywiezieni do obozu ten Gross-Rosen. No i tam zostali rozstrzelani. Nasz komendant Szarych Szeregów został zamordowany. Brat był jego zastępcą, Tadeusz. Tutaj jeszcze oczywiście w tej grupie takiej to był Heniu Blimel, który oni mieli znów inne zadania w tych szarych szeregach. To znaczy tam gdzieś zdobywali broń w jakimś tam, nie wiem w jakim sensie, w każdym bądź razie tą broń posiadali. A brat mój z kolei i ta grupa miała właściwie te nauki młodzieży, która kontynuowała w tych tajnych grupach nauki. Ta broń, którą harcerze mieli w okresie okupacji zdobywaną, była gromadzona u Heja Blimla na Przekopie. W altanie takiej. To była bardzo niebezpieczna sprawa, ale będąc bukowianinem, to wiedziałem, że to jest Górczak i tam był jeszcze drugi ten, nazwisko jego pani, było ich dwóch, którzy zostali rozstrzelani na boisku Sokoła. Nie? I tam jest ten pomnik tego. Także myśmy jako dzieciaki, bo to jeszcze, i to była też taka sytuacja, że tam akurat miałem w Tomicach kuzynów, którzy, rodzina była wywieziona do generalnej guberni, ale natomiast dwójka dorosłych kuzynów moich zostało na gospodarstwach i pracowało w tym gospodarstwie na rzecz tego Niemca, który był. I oni przyjeżdżali z Tomic, z Tomiczek i z Tomic, przywozili mleko do mleczarni. Przywożąc to mleko, to pamiętali o tym, że tutaj mieszka ciocia, czy I przywozili zawsze tam te 20-30 kilo pszenicy czy żyta i myśmy, suszone było, kręcone i napieczone na chleb dla rodziny, bo chleba było nie starczało. No. I przypominam sobie taki wypadek, gdzie zaliczyłem również i posterunek policji. Między innymi dwa takie wypadki miałem, ale jeden to właśnie Stasiu Hofa, o, Stasiu i Dybizbański Bernard. Tych Dybizbańskich tutaj, też tu na placu Reszki. I pamiętam, że myśmy paśli kozy akurat tu na Otóż, jak idzie droga teraz, tak ta obwodnica. I tam paśliśmy te kozy, bawiąc się tam czy kamykami, zabawka taka powiedzmy przy drodze dla wolnego czasu z tym Stasiem i z tym Bernard temu Dybizbańskiemu, w Beniu mieszkał, tam był też. I <clears throat> pasiem przyszła taka starsza pani i buraki chciała, nie? To myśmy z tym Stasiem Hofą narwali tam, bo tam były, ale to były te majątkowo, tak, myśmy tam wyrwali tych kilkanaście buraków, tak miała pewnie z 20 kilo, może i 30 kilo. Za tego daliśmy woreczek, założyła sobie tutaj na plecy i poszła. Kurczę, za chwilę patrzymy, a jadą od Otusza policjanci. I tylko ze Stasiem mówimy, tylko czy ta pani X doszła z tymi burakami do miasta, zanim oni dojechali. Bo myśmy oczywiście z daleka musieli się kłaniać, bo panowie jechali, a oni jechali z obstawy takiej kolejowej. Mieli stację Otóż. Patrzymy, a za chwilę oni wracają. Szczęśliwie i tak Bogu dziękuję, że dożyłem tyle lat, ile mam. Lekko nie było. Przeżyliśmy wojnę. Nie mniejsza, powiedzmy, sytuacja, a dla nas, dla rolników i dla tych, jak to mówię, tych darmozjadów takich, jak oni to na bramach pisali, kułak, tak, trzeba było, no, także, że to były ciężkie, ciężkie czasy. Ja przyznam szczerze, że właściwie Co ja mogę powiedzieć? Po prostu zazdrościć mogę tylko tym, którzy teraz korzystać mogą z tego, co mają. I daj Boże, żeby tak trwało i było i mogli z tego korzystać, oby tylko sensownie i zgodnie to było.